Hej, a więc dzisiaj postanowiłam nagrać dla Was film, na który zbierałam się od długiego czasu i długo nad nim myślałam i w końcu się namyśliłam. I dlatego ten film powstaje. Także dzisiaj powiem Wam dosłownie wszystko. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomnę. Jeżeli o czymś zapomnę, to oczywiście skoryguję to w opisie albo gdzieś pod koniec filmu jakimś tam napisem czy czymś. Ogólnie mówię to na żywioł, więc zresztą w sumie wszystko. Moja aktywność na kanale jest naprawdę słaba i to widać po wszystkim. Więc jakby ten kanał zaczął umierać gdzieś tak we wrześniu zeszłego roku, czy tam w październiku jakoś tak, był to początek roku <laughs> szkolnego wtedy i no już wtedy zaczął umierać i tyle. A potem poszło to dalej i od pewnego czasu, przyznam się Wam, nie mam chęci do nagrywania totalnie. Znaczy, tej chęci nie mam od dłuższego czasu, ale ostatnimi czasy jest jeszcze gorzej, ponieważ już nawet nie chcę wchodzić na YouTube'a, na Instagrama, którego naprawdę uwielbiałam i uwielbiałam na nim siedzieć i oglądać te zdjęcia wasze i w ogóle. Sama też lubiłam publikować tam posty, mimo że nie robiłam tego często, praktycznie w ogóle, ale lubiłam edytować te zdjęcia i potem je wstawiać. A teraz to nie lubię robić zdjęć, w sensie figurką. Nie lubię ich nawet oglądać. Nie lubię wchodzić na Instagrama. W ogóle nie chce mi się wchodzić na nic związanego z tym. I bardzo oddzieliłam moje życie prywatne od tego YouTube'owego. Taki podział zrobiłam w grudniu zeszłego roku, przepraszam. Mniej więcej na moje życie prywatne i na moje życie jakby to internetowe. Znaczy w sensie internetowe, wiecie, że figurki w ogóle. Ten film nie będzie krótkim filmem, co już chyba nawet zdążyliście zauważyć. Ale to nie będzie krótki film, bo to nie ma być odklepane i takie, że powiedziałam, no co wiedziałam, powiedziałam, co miałam, czyli nie wiem, że przerwa i tak dalej. I tyle. To tak nie będzie. To będzie właśnie taka bardziej pogadana. Jeżeli nie chcecie tego słuchać, to nie musicie. I tyle. <laughs> Więc jak przyjrzycie sobie aktywność mojego kanału, to naprawdę jest kiepsko. <laughs> Odstępy między filmami i to też oczywiście poskutkowało potem spadkiem aktywności. Znacznym spadkiem aktywności, się Wam oczywiście nie dziwię. Bo sama wiem, że to spieprzyłam, ale na Instagramie też spadła aktywność, a wcale nie było tak źle. No ale spadła i to znacznie.
No niestety. No ale dobra, także oddzieliłam życie prywatne od tego YouTube'owego. No ale jakby wypaliło się coś we mnie, totalnie. Ostatnio właśnie miałam motywację na ten serial, prawda? I go zrobiłam. Ten trailer, z którego byłam całkiem zadowolona. Oczywiście nie wszyscy byli i jakby to szanuję, prawda? Żeby nie było potem jakichś takich dziwnych tych. No i tyle, ale potem tak minęły chyba 3 tygodnie. Wtedy. Odkąd wstawiłam ten nowy trailer. No i wstawiłam teledysk dla naprawdę ważnej dla mnie osoby. Na jej urodziny i od tego też już minęły 3 tygodnie. Bodajże wczoraj. Nagrywam to 25 sierpnia i pewnie wstawię do 25 sierpnia. No i nawet tego nie zauważyłam, bo po prostu nie odczuwam tego, że mnie tam nie ma, nie odczuwam potrzeby bycia tam. Przepraszam, że język mi się plącze, ale miałam jakby wczoraj mniej więcej zaplanowane, co chcę powiedzieć i teraz tak jakby mówię chyba nawet jeszcze więcej. Także przepraszam. Mam nadzieję, że ktoś tego posłucha. I nie mam potrzeby bycia tutaj, po prostu jakoś nie brakuje mi tego bardzo. Tak. Znaczy wiadomo, że nagrywanie i montaż to całkiem fajna zabawa, ale nie, to już nie jest to samo, co było. To nie jest ta sama motywacja, ta sama chęć, to nie jest to samo. I też powiem tutaj naprawdę ważną dla mnie rzecz, mianowicie to, jak bardzo tutaj się zmieniła, ciężko to nazwać kulturą, społeczność, tak, tego słowa mi właśnie zabrakło. Jak bardzo się zmieniła społeczność, ponieważ tutaj społeczność naprawdę upadła i wszyscy mówią, że ten YouTube się zmienił, że, znaczy LPSTube się zmienił, że w ogóle wszyscy są, w ogóle wszystko jest tutaj gorsze, bo coś tam, bo coś tam i w ogóle. I że my tworzymy jakby jedną społeczność, jesteśmy tak jakby jedną rodziną, czy coś takiego. Bardzo wiele osób tak mówi, przynajmniej tak mi się wydaje. Jeżeli się mylę, to przepraszam. Mam nadzieję, że tak nie jest. I no co wychodzi? Wychodzi na to, że jednak są te podziały i te podziały naprawdę widać. Ja to mówię ogólnie i te podziały trwają od 2 lat. Ja to powiem, bo słów mi brakuje. Powiem to, bo to też jest powód dlatego, dlaczego to nie chce być. I nie, żeby ktoś nie zrozumiał tego w taki sposób, że o, bo komuś się nie podobało twoje to, twoje tamto, twoje tamto. Nie. Nie wiem, czy ile się osób ze mną zgodzi, ale szczerze mam to gdzieś. Gdzieś mam co teraz mam wylane na tą opinię i naprawdę mnie to nie interesuje, bo ja chcę powiedzieć to, co mam do powiedzenia. Także ja mam gdzieś, ile będzie jakich opinii, bo ja to powiem.
I ten podział trwa od 2 lat tak naprawdę na takich trochę lepszych, trochę gorszych, ze względu na program, ze względu na sprzęt i tak dalej. I to mi nie pasuje, bo na przykład jeżeli chodzi o mepy, ja rozumiem, że każdy chce mieć najlepszy mep i w ogóle wszystko fajnie. Dlaczego ktoś ma nie przyjmować kogoś, bo montuje na telefonie? Nie pojmuję tego. Po prostu to jest dla mnie tak niezrozumiałe i tak głupie. I nie mówię tego dlatego, że ja montuję na telefonie. Tylko po prostu to jest trochę nie fair. No i ja o tym mówię od dłuższego czasu. Jest takie coś, że jak nie masz tego, nie masz tego, a masz to i masz to, to jest tak i tak. I to trochę takie jakby sortowanie po tym, co ktoś posiada. Bo nie wiem, kiedy ktoś z Was zauważył, że kiedy to przestało być zabawą i zmieniło się w taki biznes, w taki wyścig, że po prostu jakby, żeby być jak najlepszym i tak dalej. A kiedyś tego nie było. I kiedyś to się robiło dla zabawy, a teraz żeby być jak najlepszym. Także <laughs> nie wiem, kto z Was się ze mną zgadza, kto nie, pewnie mało osób, także kończymy ten temat. Teraz też zaczyna się rok szkolny, no i będę miała jeszcze mniej czasu. W sumie i tak mając czas w wakacje nic nie zrobiłam w tej kwestii, bo straciłam totalnie motywację, także teraz będzie jeszcze gorzej, jeszcze słabiej i tyle. No. Więc zrobię sobie długą przerwę, taką całkowitą, nie będzie mnie nigdzie i w ogóle. Jedyną formą konwersacji, gdzie będziecie mogli do mnie napisać, będzie to Skype i pewnie będę Wam odpisywała, nie wiem, raz na tydzień, raz na dwa najwcześniej. I tak wątpię, że ktoś będzie do mnie pisał, ale jeżeli już, no to tam proszę się z nią kontaktować. Nazwę macie tu oraz w opisie, więc zapraszam serdecznie. Ponadto pewnie parę osób odniesie się do kwestii serialu. Pocieszę Was, ponieważ planuję to napisać na Wattpadzie. Linka być może zostawię w opisie, jeszcze nie wiem. Albo w przypiętym komentarzu. Tak, więc będziecie mogli tam wejść, jeżeli ogólnie go napiszę, bo planuję kiedyś to napisać. Także, znaczy mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości. A teraz chciałabym podziękować tak na szybko paru osobom, pewnie to trzem, tak osobiście, w sensie tak, Boże, wymienionych tak jakby z osoby i w ogóle. Czyli tak, pierwszą jest, będę mówiła imionami jakby. Pierwszą jest Emi, dziękuję Ci, że mogłam Cię po prostu tyle znać i że tyle mi pomogłaś.
Jakoś wolę wam to powiedzieć, a nie będę do każdego z osobna dzwonić. <laughs> A nie mam też jak się z wami za bardzo teraz spotkać. Czy w ogóle z dwoma osobami to nie wiem, czy się w ogóle spotkam. <laughs> Także Emi, dziękuję Ci za po prostu wszystko, co dla mnie zrobiłaś i dałaś mi naprawdę wiele, wiele szczęścia, wiele takiej pomocy, wiele po prostu takiego wsparcia. I w zasadzie dodałaś mi tej chęci do życia <laughs> chyba. Także dziękuję Ci, naprawdę. No to teraz Domiś. Domiś, dziękuję Ci, że mnie jakby wspierałaś, że mnie wspierałaś i że mogłam sobie z Tobą pogadać o takim jednym panu. <laughs> I pamiętam, jak się ze mnie śmiałaś. No i też dziękuję za nasze gadki, których coraz mamy teraz mniej, ale mam nadzieję, że się polepszy. Nawet w roku szkolnym mam nadzieję, że się polepszy i że będziesz miała na mnie więcej czasu. No i teraz Nathan, a w zasadzie Antek, więc dziękuję, że mogę z Tobą fajnie spędzać czas, fajnie się z Tobą bawić i śmiać. No i też dzięki, że mnie wspierasz i w ogóle. I tak. I pozdrawiam to, że będziemy w radiu. <laughs> Nie zapomnę tego. Także to by było na tyle. Aha, przepraszam, jeszcze jedna ważna, ważna rzecz. Jest 25 sierpnia. I może to głupio zabrzmi i dzisiaj co sobie wszyscy pomyślą o mnie, ale to pewnie będzie ostatnia okazja, żeby mogła złożyć tej osobie życzenia. A więc Kinga, Avril, whatever. Pewnie tego nie obejrzysz, ale z racji tego, że są twoje urodziny, pamiętam o tym, to wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, żeby jak najlepiej ci się układało w życiu, żebyś miała samych tych najlepszych ludzi wokół siebie, żeby ci się układało z rodziną i żebyś kiedyś, o ile chcesz, bo już nie wiem, jakie ty masz priorytety, żebyś mogła wrócić w końcu do Polski i tak sobie tam zostać. No i wszystkiego, czego pominęłam, a wszystkiego, czego chcesz, bo no nie umiem teraz do końca tego określić. Także no, poczułam potrzebę powiedzenia ci tego, pewnie tego nie obejrzysz, ale trudno. Także jeszcze raz wszystkiego najlepszego. No i jeszcze podziękowania dla moich wszystkich wiernych widzów, którzy mimo mojej aktywności ze mną byli i tak dalej. Także dziękuję Wam, kochani. I na zakończenie dodam, że tutaj pojawi się pewnie coś, ale wtedy, ale tylko wtedy, kiedy będę miała ochotę. Także na razie to jest out, na razie to jest dla mnie po prostu temat zamknięty. Nie chciałam Was utrzymać w niepewności. Dziękuję i mam nadzieję, że do zobaczenia kiedyś. To kocham Was, pamiętajcie o tym. I powiem coś, czego dawno nie mówiłam, bo wtedy jeszcze miałam starą nazwę. Pozdrowień! Mua. Pa, pa.